W trakcie ostatniej mszy kościelnej rozpoczęliśmy odmontowywanie dzwonu. Na koniec mszy został on uroczyście wprowadzony do kościoła w celu umożliwienia nam pożegnania się z nim.
Jutro wciąż pochmurno i może popadać. 5 stopni w Suwałkach, 8 w Warszawie, 10 w Poznaniu, 12 w Zielonej Górze. Jest niedziela, 15 listopada. Danuta Dobrzyńska. Zaczynamy Teleexpress.
Policja identyfikuje podejrzanych o udział i zatrzymuje osoby mogące mieć związek z zamachami w Paryżu. Francja odpowie na ataki tzw. Państwa Islamskiego. Nie przerwiemy operacji w Syrii, zapowiadają władze. W Sudetach i Beskidach spadł śnieg. Na szlakach górskich jest niebezpiecznie, ostrzegają turystów goprowcy. Z ziemi niemieckiej do Polski powiemy o wywiezionym w czasie wojny dzwonie, który wrócił na Dolny Śląsk. A na koniec Marsylianka w Nowym Jorku, czyli gest solidarności pod batutą Placido Domingo.
Ta uroczystość miała ogromny wydźwięk we wsi Niwa w województwie dolnośląskim. W tamtejszym kościele zebrali się mieszkańcy, by obejrzeć odzyskany po latach dzwon. Niemcy wywieźli go w czasie wojny, ale na szczęście udało się trafić na jego trop.
To XVII-wieczny dzwon. Do Niemiec trafił w 1944 roku. 20 lat przeleżał w Hamburgu, później pojechał do kościoła w Mönchengladbach. To wszystko ustalił mieszkaniec Niwy Piotr Drążek. Niemcy nie robili problemów. Dzwon przywieźli na swój koszt. Kościół, w którym wisiał, zamknięto z powodu malejącej liczby wiernych. Teraz mieszkańcy Niwy czekają, aż dzwon zawiśnie w kościelnej wieży.
Kończymy Teleexpress. Jutro o 17:00 spotka się z Państwem Beata Chmielowska-Olech, a przed nami jeszcze Teleexpress Ekstra. Do zobaczenia w TVP Info.
Wieje, pada, a nawet sypie śniegiem. Tak kończy się weekend na Dolnym Śląsku. Paweł Wilk, dobry wieczór. Zapraszam na fakty w telewizji Wrocław i w internecie. To była bardzo ważna uroczystość. Po 70 latach do wsi Niwa w gminie Szczytna wrócił XVIII-wieczny dzwon, wywieziony przez Niemców podczas wojny. Historia zabytku jest bardzo skomplikowana, tak jak skomplikowana jest historia Dolnego Śląska. Kościół parafialny w Niwie wczoraj wieczorem, choć to nie niedzielna msza, w środku tłum mieszkańców.
Po tylu latach to takie aż trochę dziwne, nie? Że to się znalazło.
Samo się nie znalazło. 3 lata temu sprawą zajął się były mieszkaniec Niwy Piotr Drążek. Najpierw ustalił, że zdemontowany przez Niemców w 1944 roku dzwon trafił do Hamburga, gdzie leżał 20 lat.
I w 1964 roku został przekazany jako tak zwany dzwon wypożyczony do kościoła świętego Jana w Rheydt.
Pan Piotr zaczął działać. Z pomocą proboszcza kościoła w Niwie skontaktował się z parafią w Mönchengladbach. Niemcy na prośbę o zwrot dzwonu zareagowali ze zrozumieniem.
Tak szlachetny i przepiękny gest, który okazują nam nasi przyjaciele.
Dobra wola to jedno, ale nie bez znaczenia był także fakt, że niemiecki kościół, w którym wisiał dzwon, został zamknięty. Powód: coraz mniej wiernych.
Es ist tröstlich zu wissen, dass
To pocieszające, że ten dzwon będzie teraz dzwonić w tym kościele. My będziemy mogli go posłuchać już tylko z płyt, bo nagraliśmy jego dźwięk.
denn die schon genannte St. Johanneskirche.
Niemcy przywieźli dzwon sami, na swój koszt. Podczas uroczystej mszy poświęcił go biskup Świdnicki. Ta sprawa bardzo zintegrowała naszą wieś, cieszy się sołtys Niwy.
Nie można powiedzieć, że zawsze są wszyscy, ale ogólnie rzecz biorąc było zainteresowanie tym dosyć spore, bo to dosyć długo trwało.
Teraz mieszkańcy niecierpliwie czekają na chwilę, gdy dzwon zobaczą na dzwonnicy i przede wszystkim usłyszą. Ma się to stać niebawem. Za chwilę fakty sport, a nasz wieczorny program o 22. Do zobaczenia.
We wsi Niwa, położonej nieopodal Szczytnej w kościele parafialnym świętego Wita, odbyła się msza święta poświęcona przekazaniu historycznego XVIII-wiecznego dzwonu przywiezionego przez niemiecką delegację z miejscowości Mönchengladbach. Mszę świętą koncelebrował ksiądz biskup diecezji świdnickiej Ignacy Dec wraz z księdzem proboszczem parafii świętego Wita w Niwie Ireneuszem Kuligiem oraz księdzem proboszczem parafii Mönchengladbach Michaelem Heksem.
Der Grund war einmal, dass Pfarrer Kulig hier aus dieser Gemeinde Einen Brief mir geschrieben hat und hat erklärt, die Glocke, die bei Ihnen in der Kirche hängt, hat bei uns in der Kirche gehangen. Wir hätten sie gerne wieder zurück. Dieser Bitte konnten wir uns nicht verschließen, auch weil die Kirche, für die diese Glocke gedient hat, nun geschlossen ist und wir sie ohnehin abgeben konnten und wir uns freuen, dass sie hier wieder ihren alten, würdigen Ort zurückgefunden hat.
To jest takie wydarzenie bardzo pozytywne, bardzo się cieszę. Tak, ono łączy nas, prawda, z sąsiadami zachodnimi. Takie gesty one łączą, to są takie mosty, które budujemy właśnie na drodze pojednania narodów. To pojednanie ciągle właśnie jest aktualne, prawda? A przypomnę, że 50 lat temu się zaczęło ono od tego słynnego listu, którego autorem jest głównie kardynał Bolesław Kominek, tak? I takie gesty jak dzisiejszy to właśnie leżą na linii takiego właśnie przybliżania się wzajemnego narodów, prawda, sąsiadów Polski właśnie i Niemiec, tak. I trwają rozmowy, są spotkania, wspólna modlitwa, msza święta. Także ten gest odczytujemy właśnie tak bardzo pozytywnie, to przekazanie właśnie dzwonu, który tutaj kiedyś był, prawda, żeby wrócił na miejsce, gdzie powinien być. Także bardzo to pozytywnie przyjmuję. Szczęść Boże.
Dla mnie może osobiście jest fantastycznym przeżyciem duchowym, bowiem nieoczekiwane było spotkać się z taką życzliwością, która jest ze strony parafii niemieckiej. Myślałem, że to wszystko będzie takie ugładzone, bardzo wręcz sztywne, da się to tak nazwać, a tu jest wielka otwartość, miłość, zrozumienie, no i na pewno z ich strony życzliwość aż nad miarę, że tak powiem. Co jeszcze mogę powiedzieć? Ja przyglądając się ich dramatowi, bo to jest dramat, który przeżywają, widzę w tym nutkę nadziei dla nich, bowiem podjęli swego rodzaju wyzwanie, żeby przywieźć ten dzwon, a tym odnowić również przez taką akurat akcję życie duchowe w swojej parafii. Poprzez ukazanie pewnego gestu, poprzez wyjście naprzeciw potrzebom mniejszego kościoła, którym my tu jesteśmy w postaci tej parafii w Niwie. To jest malutka osada, mała parafia, kilkoro wierzących, którzy podtrzymują życie finansowe czy życie duchowe. To są bardzo ważne rzeczy i gest z ich strony, który ja oceniam i za niego jestem wdzięczny.
W odszukaniu tego dzwonu zaangażował się były mieszkaniec Niwy i miłośnik historii Niwy Piotr Drążek.
Dzwon został ufundowany do kościoła w Niwie w 1718 roku jako jego trzeci dzwon.
Dedykowany został świętemu Witowi, patronowi tutejszego kościoła, o czym świadczy znajdująca się na płaszczu dzwonu w jego centralnej części postać świętego Wita, trzymającego na lewej dłoni model kościoła w Niwie.
Okazało się, że dzwon ten został zrabowany w okresie II wojny światowej przez III Rzeszę Niemiecką na rzecz hitlerowskiego przemysłu zbrojeniowego. Cudem udało się ocalić ten XVIII-wieczny dzwon, który ostatecznie trafił do położonej w Nadrenii Północnej Westfalii przy granicy z Holandią parafii Mönchengladbach. Po skontaktowaniu się z proboszczem tamtejszej parafii strona niemiecka postanowiła go przekazać stronie polskiej. Na własny koszt przywiozła go do Polski, do Niwy, dodatkowo przekazując kwotę 750 euro zebraną z datków od tamtejszych parafian na rzecz zainstalowania tego dzwonu w tutejszej dzwonnicy kościelnej.
Ja pragnę go wydźwignąć na wieżę, gdzie będzie umieszczony, gdzie będzie ogłaszał zgromadzenia, czyli zawoływał na mszę świętą, na liturgię. I no mam taką nadzieję, że jeszcze w tym roku uda się to zrobić. Oczywiście słyszał pan, że Niemcy uczynili gest. Proboszcz Michał wyszedł z pięknym gestem, ofiarowali kolektę na ten cel, żebyśmy mieli środki na umocowanie tego dzwonu na wieży, aby mógł nam służyć.
Czy te środki wystarczą?
Nie wiem, <laughs> nie potrafię, nie jestem znawcą takim tematów budowlanych. Na pewno będą w dużej mierze pomocne.
Czy urząd wesprze lokalną społeczność, żeby ten dzwon zawisł tutaj na dzwonnicy? Bo wiadomo, że w tej chwili no, jest ten dzwon, ale jest problem z tym, żeby dzwonnicę wyremontować.
Nie ma żadnego problemu, wszystko jest przygotowane, dzwon zadzwoni i będzie dzwonił.
Kiedy możemy się spodziewać, że on tutaj zadzwoni w tym kościele w Niwie?
Chciałbym, żeby na Boże Narodzenie zadzwonił, ale czy się uda, to nie wiem. Jak nie uda się teraz, to może na Wielkanoc przynajmniej. Takie są plany, a co? Jak mówię, co Bóg da, to będzie.